Dalej lista rzeczy będzie uzależniona od tego, jak odpowiemy na następne trzy pytania. Czyli do jakiego kraju jedziemy? Tutaj warto zastanowić się, jeżeli jedziemy na przykład do któregoś z krajów skandynawskich, to na pewno raczej weźmiemy kurtkę, aniż jakieś letnie rzeczy. Ale decyzja zawsze leży do Was. Dalej, czy potrzebujemy ubrania roboczego? Wtedy warto zapytać się o takie rzeczy bezpośrednio u pracodawcy i jeżeli on nie zapewnia odzieży, to polecam najpierw zadbać o wygodne buty. To jest bardzo ważne. Dalej, na jak długo jedziemy? To jest też kwestia niezbędna, uważam, dlatego że jeżeli jedziemy na kilka miesięcy, więc możemy po prostu sprawdzić, jaka tam będzie pogoda i dopasować te rzeczy. Jeżeli natomiast jedziemy na dłużej, na pół roku czy na rok, to warto zastanowić się i spakować zarówno cieplejsze rzeczy, jak i te lżejsze. I ostatnie pytanie, też mi się wydaje, że kluczowe, czym jedziemy? Czyli jeżeli my pojedziemy autobusem albo samochodem, możemy wziąć jak najwięcej, ile się da. Ale na przykład jeżeli będziemy lecieć samolotem, to wtedy nasz bagaż będzie nieco ograniczony, więc warto zastanowić się.